Znajdujemy się w pracowni badań antropometrycznych. Nasza uczelnia wzbogaciła się o tę pracownię w tym roku akademickim, gdzie studenci dietetyki mogą odbywać zajęcia praktyczne. Pracownia przede wszystkim została wyposażona w profesjonalny analizator składu ciała, który służy do oceny zawartości tkanki mięśniowej, tkanki tłuszczowej, nadwagi, otyłości u pacjenta, przez co studenci mogą nabyć praktycznych umiejętności, które będą mogli potem wykorzystać w praktyce w gabinetach dietetycznych. Pracownia została wyposażona również w profesjonalny wzrostomierz, mamy również miarę obwodów, także wszyscy, możemy pobierać wszystkie dane antropometryczne od pacjenta, a studenci mogą to pobierać między sobą, w ten sposób nabywając praktycznych umiejętności. Pracownia została podzielona na dwie części. Jest to część wykładowa i część, w której odbywają się stricte zajęcia praktyczne. W części wykładowej poprzez wstęp teoretyczny studenci dowiadują się, w jaki sposób prawidłowo zbierać dane, w jaki sposób prawidłowo przeprowadzać analizę składu ciała, w jaki sposób ona przebiega, jakie są przeciwwskazania do jej wykonania. Po tych zajęciach teoretycznych studenci przechodzą do części drugiej sali, gdzie odbywają się już zajęcia praktyczne. Ta część została w ta- zaprojektowana w taki sposób, że studenci mogą również prowadzić symulację, tak jak w gabinecie dietetycznym, w relacji dietetyk-pacjent, przez co jeszcze bardziej będą przygotowani do pełnienia swojego zawodu.